Znany z okradania pieniędzy i bycia reformed streamerem. Tak, to Łukasz Kałach, nowa postać w Lidze Legend. Pasywna umiejętność prywaciarz, wszyscy wokół zaczynają tracić zdrowie przez 5 sekund, odnawia się co minutę i aktywuje się przy pierwszym spotkaniu. Q karta matki Kałach rzuca kartą matki z przeciwnika i wysysa chęci do życia, przeciwnik jest spowolniony i zadaje mniejsze obrażenia, karta zadaje obrażenia skalowane do życia Kałacha, im mniej punktów życia, tym mniej zadaje. Armia subskrybentów Kałach wzywa swoich subków, aby zaatakowali przeciwnika, którego on wybierze. Im dłuższy czas życia subskrybenta, tym większe obrażenia, każdy żyje przez 10 sekund. E-moderacja KRL. Wódz przyzywa moderację, aby dostarczyli mu informacje o przeciwnikach, odkrywa wtedy on ich widzenie i zadają mniej obrażeń przez 6,9 sekund. R. Uderzenie fałdy. Potężne uderzenie zadające wokół 1000 obrażeń magicznych i 1000 fizycznych. Można zwiększyć siłę uderzenia, jeśli żyją subskrybenci wokół. Dodatkowo ogłuszę przeciwników i stwory na 2,137 sekund.